Anna Sobańska, w którą wcielasz się w filmie Zołza, inspirowane jej życie jest historią Ilony Łepkowskiej. Jaka jest Anna Sobańska?
Anna Sobańska, no to jest ta tytułowa Zołza, więc jak nie trudno się domyśleć, jest osobą do cna profesjonalną, oziębłą, surową wobec siebie i wobec innych. Myślę, że jest pracoholiczką, ale też bardzo taką odpowiedzialną osobą, która no jest odpowiedzialna i za zespół ludzi, i za to, żeby dowieść projekt do stacji telewizyjnej, bo no jest główną scenarzystką i producentką jednego z najbardziej popularnych, najlepiej oglądalnych seriali w Polsce. Więc to jest osoba, która działa często pod ogromną presją i w stresie.
No właśnie, czy my możemy ją w ogóle lubić? Czy ty ją polubiłaś? <laughs> Bo to jest tak chyba, że aktor musi trochę polubić tego swojego bohatera.
No ja przeczytałam scenariusz od początku do końca, a najpierw książkę, ponieważ scenariusz jest adaptacją książki Ilony Łepkowskiej, więc ja wiedziałam, jak ta historia się skończy. Natomiast rzeczywiście grając tę rolę miałam takie obawy, czy taki antybohater ma w ogóle szansę na to, żeby widz uwierzył w jego przemianę, a potem żeby go zrozumiał, a na końcu żeby go polubił, a nawet pokochał.
Ale zobacz, to trochę tak jakbym jak miłość. Znowu grasz czarny charakter. Ilona Łepkowska obsadziła cię w roli Hanki Mostowiak jako czarny charakter.
No może coś w tym, może coś...
Potem była dobra Hania i teraz...
To prawda, na moją trochę prośbę, bo ja też poczułam w pewnym momencie taki lód gdzieś, no, gdzie się nie pojawiałam, to czułam ten zimny wzrok i taką jakąś niechęć bijącą w moją stronę i pomyślałam sobie, że no super być znaną, popularną aktorką, ale dlaczego znienawidzoną?
No właśnie.
<laughs> No i wydawało nam się wtedy z Iloną, że to jest bardzo karkołomne zadanie, wprost niemożliwe. Ale Ilona rzeczywiście wymyśliła i napisała to tak, no, że wszyscy w to uwierzyli i jest w filmie też taka kwestia. Ja mówię do postaci granych przez Anię Dymną i przez Leona Charewicza, że no, napiszę coś tam takiego, co ich oczerni i oni mówią, że nikt w to nie uwierzy, na co ja im odpowiadam, jak ja napiszę, to uwierzą. Więc ja wypowiadając to zdanie dokładnie wiedziałam, co się pod nim kryje.